Dawaj, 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 dawaj. I luz. Kilka słów do mikrofonu.
Ach.
Kilka sekund później.
No więc chciałem powiedzieć, że wracamy. I że to, że nie osiągnąłem spektakularnych rezultatów, to jest Tomka wina, dlatego że wyraźnie powiedział, że jedzie w Himalaje i musi zgubić kilogramy, a ja wierzę w teorię równowagi. Ktoś te kilogramy musiał dla nas zachować, żeby on wróci, żeby energia w układzie się zgadzała. Więc ja postanowiłem się poświęcić i odłożyłem dla niego tą tkankę tłuszczową, żeby jemu było lżej.
Tak. Zgo...
I teraz zobaczcie, to działa. On siedzi zadowolony, uśmiechnięty, a ja umieram. No ale to jest poświęcenie, to jest... Po to się ma przyjaciół.
Tak. I to się nazywa yin-yang.
<laughs> Właśnie.
Równowaga w przyrodzie.
No, a teraz wyłącz to, bo muszę konać dalej.